Witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wykonać taką czapę długą mikołajową z wielkim pomponem na końcu. Moja czapka waży 12,5 dekagrama, czyli praktycznie jakiś moteczek czerwonego i kawałek białego. Może być z zielonym łączone, może być kolorystyka różna, natomiast mówię, u mnie jest czerwony z białym. Robiłam na szydełku numer 4. Wykorzystane są tylko i wyłącznie słupki reliefowe, normalne słupki i zrobiony jest pompon. Jak taką czapkę wykonać? Zapraszam wszystkich na film. Jak rozpoczynamy taką czapkę? Już Wam mówię. Nabieramy na szydełko, robimy brzeg. Ja robiłam brzeg taki, zobaczcie, rozciągliwy. Nie robiłam łańcuszka, tylko robiłam rozpoczynanie szydełkiem troszeczkę inaczej. Jak można tak rozpocząć pracę, żeby ta praca była tutaj tak nie ciągnąca się, tylko była bardzo elastyczna. Macie tutaj w tym miejscu link, przekierowanie do tego filmiku. Również ja rozpoczynam wiele prac właśnie w taki sposób i rozpoczęłam białą włóczką. Zrobiłam kawałeczek, zaraz Wam powiem ile centymetrów. Wykonałam białą włóczką 9 cm i robiłam słupkami reliefowymi. Słupki reliefowe też jak zrobić są na moim kanale i tutaj macie link do słupków reliefowych. Natomiast później robiłam zwykłymi słupkami, przechodząc już na słupki zwykłe. I teraz zobaczcie, cały czas jest ta czapka robiona prosto, jedynie w jednym miejscu tutaj, o, wykonałam trzy rządki, wszystkie słupki przerobiłam. Po prostu przerobiłam wszystkie słupki i w czwartym słupku w tym miejscu jest mijane, czyli nie wbijam oczka tutaj w to pierwsze oczko, zaraz Wam pokażę, jak to się robi, tutaj w to oczko, tylko cały czas jest zwężane przez calusieńką długość, aż na drucie, aż pozostanie nam tylko 5 oczek. I w tym momencie zostawiamy naszą pracę, wykonujemy pompona. Wykonujemy pompona, dużego pompona. Można zrobić jednokolorowego, ja zrobiłam dwukolorowego pompona i tego pompona za chwilę tutaj doszyję. I będziemy już mieć czapkę gotową. A teraz pokażę Wam, jak zabrać się tutaj za całą tą czapeczkę. Ja mam tutaj wykonany <clears throat> kawałeczek, jeden rządek i zamknęłam to w okrąg. I teraz Wam pokażę. Zamykamy okrąg oczkiem ścisłym zamykającym. Zobaczcie, zamykamy okrąg oczkiem ścisłym zamykającym, czyli przeciągamy i przeciągamy. Wykonujemy zawsze na początku dwa oczka łańcuszka. I teraz tak, żeby mieć cały czas równą ilość oczek, to zobaczcie, tutaj mamy te dwa oczka łańcuszka, w tym miejscu mamy dwa oczka łańcuszka i nad nimi mamy kolejne dwa oczka łańcuszka. Tu mamy pierwszy słupek, tu mamy ostatni słupek. I żeby mieć jednakową liczbę słupków, to musielibyśmy się wbić w tym miejscu tutaj. Natomiast jeżeli chcemy, żeby nam się robótka zwężała, tak jak mamy to w czapce, to nie wbijamy się tutaj, tylko wbijamy się w kolejne oczko poprzedniego rzędu i wykonujemy dalej calusieńkie okrążenie.
Wykonujemy, wbijając się po kolei w każdy słupek. Ja całą czapkę miałam z troszkę grubszej włóczki i robiłam na szydełku numer 4, natomiast w tej chwili wzięłam, żeby Wam pokazać cały proces tworzenia tej czapki. Mam troszeczkę cieńsze szydełko, ale bo dlatego, że wzięłam cieńszą włóczkę. Robimy do końca. Jeśli nie wiecie, jak robić słupki, też jest filmik nagrany i tutaj Wam dam link. I zaraz dojdziemy do końca okrążenia. Tak, ostatnie oczko musimy zrobić tutaj, dlatego żeby nam pokryło ten tutaj słupek. I teraz zobaczcie, robimy oczko zamykające, bo tak, ten słupek jest pokryty, a tu mamy te dwa oczka łańcuszka i tu musimy zamknąć nasze okrążenie. Czyli wbijamy się nie w pierwszy, tylko w drugie oczko łańcuszka poprzedniego rzędu. W ten sposób łapiemy nitkę, tak, i przeciągamy ją. I znowu robimy dwa oczka łańcuszka. Nie, i teraz tak, nie tu, tylko kolejny robimy mijając ten jeden słupek. Jeżeli chcecie, żeby Wam się szybciej ta czapka zwężała, to wtedy i pierwszy, i ostatni ten słupek mijacie. Wtedy będziecie mieć o połowę tą czapkę krótszą. Zaraz Wam pokażę. Tylko dojedziemy do końca okrążenia i Wam zaraz pokażę.
Jak wykonać takiego pompona, też macie filmik. Trzeba tylko sobie znaleźć. Tutaj jest link. Jeszcze chwilka. O, i teraz tak. Ja chcę, żeby mi się tylko o jedno oczko, o jeden słupek zmniejszała czapka i żeby była bardzo długa. Natomiast jeżeli chcecie krótszą, to mijacie tutaj też. Tutaj tą dziurkę też mijacie i od razu wbijacie się tu w to drugie oczko łańcuszka. Ja natomiast chcę o jedno oczko, to robię do samego końca. Zamykam okrążenie, robię dwa oczka łańcuszka i znowu nie wbijam się tu, bo tu już jest to pokryte. Mijam tutaj, tą pierwszą dziurkę mijam i wbijam się w kolejną. I robię całe okrążenie. I tak robię do samiusieńkiego końca. O, i ta czapeczka, i tu mi się po prostu cały czas zwęża. I wychodzi tak jak tutaj mi wyszło, że czapka jest zwężana do samiusieńkiego końca, jak widzicie. Źle sobie ułożyłam. O. I teraz, gdybym chciała tu w tym miejscu mijać, nie pierwsze oczko, tylko ostatnie, to wychodzi mi brzydko. Natomiast jak pierwsze oczko mijam, wychodzi mi w ten sposób. Przymocowywujemy pompona i czapkę mamy gotową. Za chwileczkę porobię zdjęcia, jak taka czapka wygląda.